Siemanko wszystkim na naszym kanale, kochani, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, co kryją mystery boxy. Mianowicie mam tutaj takiego mystery boxa, challenge box. Tutaj są jakieś produkty, które nadają się do jakichś challenge, czyli coś dla youtuberów. Za takiego boksika zapłaciłem 100 zł ze stronki scummy.pl. Zobaczmy, tutaj nawet mamy jakieś takie informacje, widzicie, jakieś niebezpieczne kwasy, prąd i te sprawy. No i zobaczmy, otwieramy i... Kurde. Mamy tutaj jakieś żelki. Jakieś żelki, ryba dorsz pikantna, suszona. Mamy pikantnego dorsza. Czyli muszę jaszczura złapać i będziemy wcinać. Następnie tutaj mam... O, Eurocake. Jakiś taki napompowany. Jakieś ciasteczko. Jakieś ciasteczko. Ale czy coś jest niezwykłego w tym ciasteczku? Sprawdzimy. Tutaj mam znów coś z rybą. Hot chili. Czyli znów coś pikantnego. Jakaś pikantna rybka. Zobaczymy. Tasty. Jaszczur, szykuj się. Miał być kaczor, ale kaczor za niemko. Tutaj mamy Cheetosy ogniste. Oj, dupa będzie piekła z 5 razy. Takie Cheetoski ogniste. Tutaj mam gumę do żucia pupalanino. Jakaś taka dziwna. <laughs> Nie wiem, guma do żucia. Chociaż widziałem też taki batonik, który jest wyprodukowany z pikantnych rzeczy. Atomic Fireballs Candy. Cukieraski jakieś. <laughs> Zobaczymy, będziemy robić degustację. O, tu jest co chciałem. Z tego nagram osobny odcinek. Tutaj są fasolki wszystkich smaków. Tylko tutaj mamy raz 5 fasolek. I teraz tak, jakie fasolki co oznaczają? Najmocniejsza fasolka to jest Carolina Reaper, później żółta to jest habanero, pieprz cayenne, japanello i sriracha. <laughs> Zobaczymy. Robimy challenge'a. Tutaj mamy żelki. O, Jaszczur lubi żelki, ale to muszą być mit smak, nie wiem, jakieś niemieckie. Nie wiem, będziemy robić testy. To już znacie. Tak, to już znacie. Teraz trzeba inną ofiarę znaleźć. Kaczor, łachudro, przyjeżdżaj, wujek ci zrobi. I teraz tak, to jest w ogóle inna instrukcja niż w tych, co my zakupiliśmy, bo <clears throat> Black. Nie wiem. To jest to samo, tylko jest inna instrukcja. Tam dużo osób właśnie pisało, żeby wrzucić do kotła, ugotować makaron, odcedzić makaron i dodać to wszystko. Niestety Nie wiem, ja korzystałem z tej instrukcji obrazkowej. Tam na żadnej instrukcji obrazkowej, bo jeszcze mam jedną zupkę, nie było, że mam to odcedzać. Nie było czegoś takiego. Nie wiem, nie było czegoś takiego, żeby odcedzić. A tutaj w ogóle nie ma nic, ale już nauczyliście mnie i sprawdzimy wasz przepis, żeby wlać ten sos na czysty makaron. Tutaj mamy, o, łamiszczenka, łamiszczenka, Big S. O, fajna nazwa, nie? Big S. Łamiszczenka. Tak jak ktoś oglądał Ed, Edd i Eddy, tam były takie łamiszczenki, co oni szczękę samo można było łamać. O, w mordę kopana, jakie to twarde jest. To jest oryginalna taka łamiszczenka. <laughs> To jest lizak. Ja. Nie, nie idzie. Simlarki, jakieś papieroski. Tu jest lizaczek. Tutaj są ogniste Turkish Mega Hot cukierki. Zobaczymy, czy są faktycznie mega hot. I na samym końcu coś kwaśnego, Toxic Waste, czyli jakiś kwasibur. Dobra, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o ten zestaw do challenge. Za stówkę, czy warto, czy nie warto? Jest tego naprawdę dość sporo. A czy warto? To zobaczymy, jak będziemy to jeść, czy nam będzie po prostu mordę wyginać. Pamiętajcie, że Mystery Box to nie wiadomo, co tam jest w środku. To nie ma, jak to się mówi, <laughs> sprawdzonej recepty, że w każdym Mystery Boxie jest to samo, nie. Teraz zobaczmy sobie, co jest Asia Box! O, za Asia Box nie przepadam, mnie koreańskie żarcie nie przepada. Tutaj nie będzie nic takiego hardkorowego, tu bardziej bym powiedział, będą bardziej słodycze, które też sobie nagramy. Tutaj mamy też jakąś rybkę, ale to już nie jest osa rybka, to są jakieś chipsy z rybki. Tutaj mam jakieś cukierki kokosowe, cukierasy kokosowe. Tutaj mam jakąś zupkę w proszku. Czy kawę imbirową? Nie wiem. <laughs> Potem znów składamy ze szczurem. Tutaj mam jakieś cukierki cytrynowe. No i oczywiście kocham to wszystko, jak jest po koreańsku i wie pan, co tam jest. Tutaj mam, o, oni mają właśnie dużo imbirowych rzeczy. Tutaj jakieś cukierki imbirowe. Tutaj kokosowe jakieś kiwie są. <laughs> Kiwie, co to jest? Kokon. To jest z kokosa. Tutaj mamy jakieś gumki. No, będziemy testować słodycze Made by azjatyckie. O, KitKat. No te KitKaty to na zdjęciach są takie duże, a w rzeczywistości to są takie cukierki, a nie KitKaty. Cytrynowy KitKat. Tutaj jest jakiś batonik, chyba też kokosowy.
O, tu są takie chipsy jak u nas maczugi, tylko u nich są ham-hami z krewetek. Tu jest flaszka? Oczywiście u nich nie ma jakiejś takiej... Nawet nie mają... U nas to się odkręca i się pije, a u nich instrukcja to jest ściągnij napletek, coś podnieś do góry, potem naciśnij, ja pierdzielę. O nie! Tego nawet nie chcę. Wiem, co to jest. O, tu są jakieś cukieraski. Nie wiem, co to jest, takie cukieraski. To wreszcie wygląda coś na smaczne. Jakieś paluszki w czekoladzie z migdałami. To wygląda apetito. I na samym końcu jakieś knedelki. Jakieś knedelki. To oczywiście jakby głupi kaczor przyjechał, no to byśmy z kaczorem sobie nagrali, ale że kaczor, tak jak wam powiedziałem w poprzednim odcinku, albo dostał wścieklizny, albo wyleciał do ciepłych krajów, bo kontakt z nim jest strasznie utrudniony, znaczy ogólnie zdziczał. Chłopina zdziczał i no cóż, to jak pojadę do Piły, to sobie z jaszczurem nagramy. Więc planujcie, że jak ten odcinek wleci jeszcze w październiku, no to dopiero gdzieś w połowie listopada, bo wtedy będę jaszczura wziął. I na samym końcu coś dla tłuścioszków. USA Box, czyli Mystery Box ze słodyczami z Ameryki. Ameryka też się burzy. O! I tutaj już dostaliśmy wypełnienie, czyli jest mniej towaru. Może nie mniej towaru, ale ja już widzę, co tutaj jest. Mamy tak. M&M'sy. M&M'siki. Tutaj mamy jakieś takie żelki kwaskowate. Tutaj mamy jakieś Pop Rocks. No tutaj bardziej, ale jak to ładnie pachnie. Jakieś takie kij go wie. Tutaj mamy Surf True. Jakieś drażetki. O! Milky Way! No! I ten to wygląda kozacko. Te nasze Milky Way to takie małe pyczki i w łapach się gniesie, a ten taki twardy, zbity Milky Way. Jak to wygląda? Red Hot, jakieś cynamonowe cukieraski, 25 centów. O! Pepsi wiśniowa. Czy u nas jest Pepsi wiśniowa? Ja wiem, że jest Coca-Cola tylko. O, tutaj mamy znów to toksyczne, co jest w tym.
Kwasibur. A, to już można spróbować. A co my tam? I tak będziemy próbować tamtym, no to tutaj stary sobie zdegustuje, bo tak patrzy i patrzy na te słodkości i ślinka mu cieknie. Więc grzechem byłoby czegoś nie spróbować. Zaraz zobaczymy tą beczkę niestrawności. Co to tutaj jest? I tutaj w środku mamy takie malutkie cukieraski. Małe. Ekorbitki. Ale to nie wygląda mi na gumę, tylko wygląda mi na zwykłego, pospolitego cukierka. Nic się nie zmieniło. Myślałem, że cały ten cukierek będzie mega kwaśny. Strategia w tych cukierkach jest zawsze taka sama. Pierwsze mocne wrażenie jest mega kwaśny i potem mam tak, mega mocno kwaśny i zaraz i koniec. Gdyby on cały był taki mega mocno kwaśny, to byłby challenge. Chwila, moment. 5 sekund jest luks. Ale słodziutki, fajny. To nie wiem, co to jest. A, pianka! Truskawkowa. Kurde. Żelki. Tu jest jakieś ciasteczko. Buffalo Blue Cheese. Jakieś, nie wiem, coś o smaku kurczaka. Tutaj jakieś takie coś. I chyba gumy do żucia. Tak to się prezentuje. Ale chyba najlepszy to chyba jest ten challenge. Według mnie. Najlepiej wypada ten challenge. Chociaż te też nie wypadły dość źle. Spróbujmy napić się teraz. Nie wiem, co to jest w ogóle, ale spróbujmy. Pośmiejemy się wszyscy razem z Machonego, jak mu to nieudolnie idzie. Według instrukcji ściągamy. <laughs> Ja to wszystko potrafię. Dobra, i mamy coś takiego. Normalnie powinno się to odkręcać, a tutaj ja sobie mogę o. I teraz tak, jeśli ściągnąłem napletek, ściągnąłem to, teraz to muszę nałożyć z powrotem jakoś na to. Aha! To wkładam tu.
A, widzisz? Takie bajery. Ty, ale dobre. Tylko ta kulka jest niepotrzebna. I ona tutaj... A Wisła i o. Jakaś blokada. Ja mam za duży europejski ryj. A jak się zamyka? W każdym razie smakuje. Młodsi widzowie nie będą wiedzieć jak, ale tylko takie stare wyjadacze jak kiedyś w sklepach PRL-owskich były takie orężatki po 50 groszy w butelce. Identycznie smakuje. Nie ma za dużo cukru i smakuje dobrze. Więc smakuje idealnie. Tylko system picia... O, patrz, zamknęła się. <laughs> Tylko system picia jest karygodny. I na końcu... Jeszcze mam bańki w nosie. I na samym końcu przetrę stół. Dżownicy, która waży ponad kilogram. Mierzy 2 stopy długości, czyli oznaczenie amerykańskie. Nie wiem, ilu nich tam jest jedna stopa. Wygląda dość fajnie. Mieliśmy challenge zrobić, że mieliśmy jaszczura napaść. Ale jeszcze pierdzielony by się najadł za darmo i co by było? On by to zjadł. Ja widziałem jak na własne oczy, jak jaszczur zjadł kilogram fasolki po bretońsku, pół bochenka chleba, to puszkę Coca-Coli wypił. Uuu, damn! No chodź tu maleńka do tatuśka. Na sam koniec. Uuu, damn! Ty, ciężka. Pachnie apetyt. No to co? Lepiej czy nie? Ty, nie tak łatwo. Nie, dobra. Ale twardo. Smakuje jak domestos cytrynowy. No. Ale jaka twarda, jak to małe żelki się to są luks, a ta jest zbita małpa, no to i dupa odgryza.
Dupsko ma neutralny smak, ale pysk smakuje domestosem. To byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. I teraz muszę jaszczura skołować i będziemy testować te mystery boxy w odcineczkach. O co tu chodzi? Nie mogę się napić na odchodne? O ty! A, gaz blokuje! Ciśnienie gazu blokuje tą kulkę, że trzeba powrotem ją wciskać. A się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło i do następnych odcinków.